Zupa cebulowa. pięć sztuk średnich cebul należy pokroić w półksiężyce i smażyć na oliwie z oliwek, aż się zeszklą. W międzyczasie można pokroić ziemniaki, marchewkę, pietruszkę oraz seler. Przyprawy to jedna łyżka tymianku, szczypta soli oraz pieprzu, jedna szczypta gałki muszkatołowej mielonej, jedna szczypta czosnku granulowanego. Gdy cebula się już zeszkliła, dodajemy warzywa. Mieszamy. Dolewamy litr bulionu warzywnego. I tak gotujemy, aż warzywa będą miękkie. Gdy warzywa już są w miarę miękkie, dodajemy przyprawy. Łyżkę tymianku, szczyptę pieprzu, szczyptę soli, szczyptę gałki muszkatołowej oraz szczyptę czosnku granulowanego. Wszystko dokładnie mieszamy. I tak jeszcze gotujemy, aż ziemniaki będą zupełnie miękkie. Gdy warzywa są już miękkie, możemy je zblendować. Po dokładnym zblendowaniu zupa już jest praktycznie gotowa do jedzenia. Można jeszcze ją przyprawić po spróbowaniu, czy czegoś nie brakuje, na przykład soli, pieprzu lub innych przypraw.